Stoimy przed tężnią, jedną z największych na Śląsku, która tutaj stanęła w centrum miasta. Tężnia ta powstała na skutek rozmów z mieszkańcami, z konsultacji społecznej. Szukaliśmy pomysłu na tą część, na tą zieloną część centrum, jaką jest tutaj park. Mieszkańcy wybrali tężnię. No i dzisiaj ona już jest gotowa. Stoi tutaj, jest do dyspozycji mieszkańców, nie tylko Chorzowa, ale i całego Śląska. Jest bardzo komfortowa, bo można przy niej przyjść, usiąść, zasięg oddziaływania jest bardzo szeroki. To nie tylko tężnia, to cały park, w którym się znajdujemy. Tu powstało nowe oświetlenie, które jest bardzo imponujące porą wieczorową. To także ścieżka rowerowa, która zamknęła taki szlak rowerowy od Chorzowa Starego, od Siemianowic Śląskich, od Maciejkowic, aż po rynek, aż po Plac Hutników, Park Hutników. W związku z czym całe to miejsce, nie tylko sama tężnia, zmieniło się na lepsze, stało się nie tylko bardziej reprezentacyjne, jak na centrum miasta przystało, ale też bardziej ładne, przyjazne mieszkańcom. Myślę, że mieszkańcy, zwłaszcza dzielnicy centrum, którym brakowało takiego miejsca, będą tutaj spędzali swój wolny czas.